Spokojnie byśmy się zatrzymali przed tym murem. Spokojnie.
Nie.
Był ten moment, że pani odpuściła hamulec. Niepotrzebnie. I już jeżeli mamy gwałtowne hamowanie, to trzymamy do samego końca i byśmy się zatrzymali.
Ja się... O matko boska.
Ale to jest tylko pierwsza próba.
To ja będę mieć z piętnaście.
Teraz pojedziemy drugą próbę, dobrze?
Czyli na wstecznym jedziemy.
Cofnie pani sama, czy... Zaraz, moment, bo karton. Moment, moment, moment. Się pani zatrzyma, bo karton pani ciągnie.
Za? Ops, przepraszam.
Ciągnie pani karton.
Znowu trzoda.
Jezu.
Pani Lidia powinna uważać na parkingach, zwłaszcza przy supermarketach.
Nie, znowu pośmiewisko.
Ups.
I próba druga.
Jedziemy. Ogień, ogień, ogień. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Tylko pamiętaj, co masz robić.
Ogień, ogień.
Trzymaj na... Stój, hamuj! O.
Mówiłem, że pomogło.
No, nieprawdopodobne.
Zatrzymaliśmy się przed murem. Była prędkość sześćdziesiąt, prawidłowa reakcja. Nie potrąciliśmy muru. Brawo.
Brawo, brawo. I próba trzecia.
Ostatnią próbę jedziemy na sygnał.
Gdzie jest ten Stefan?
No właśnie tam będzie stał przy murze.
Aha.
Przy murze będzie stał.
O Boże. Uważaj.
Tam, z boku czy za?
No, zaraz pani zobaczy. O, wychodzi właśnie. Stefan daje znak.
Jezu.
I jedziemy to samo, max, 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 ogień, ogień.
A jak coś, to on ucieka, nie?
No, zobaczymy, czy jest na tyle szybki.
No niech pan... No.
Jedziemy! Dał znak. Ogień! Ogień, ogień!
Lila, ja się boję, ja to oczy zamykam.
Ogień, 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 sześćdziesiąt, ogień! Dobrze. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt musi być, ogień, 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 ogień.
On jest z tyłu. Lila tylko... Lila, pamiętaj na hamulec, to hamuj! Jezu!
Jezus Maria.
Jezu.
Tam leży Stefan.
Jezu. Leży. Eee. O.
Spoczywaj, panie, nad jego. Ale numer.
Dlaczego pani nie zahamowała?
No, koloska.
Jezu, wysi... Nie, trzymajcie mnie, ja wysiadam.
Proszę panią, przecież druga próba była pięknie zrobiona, idealnie.
Ej, ja mam nogi jak z waty.
Wręcz bym pokusił się nawet o stwierdzenie pełnego profesjonalizmu.
Nie.
Co się stało z trzecią próbą?
Żyje pan?
Jezu, kochany.
I wracamy do naszego wykręcania w uliczce bez wyjścia.
Tam aż do końca do słupków, ale po, a potem jakoś tyłem o tuś tam się wpasować, nie? Al, albo tu zobacz, można się będzie wpasować. Jeszcze dalej, bo do, do tyłu nie zdążymy.
Śmiało, śmiało, pani Basiu, no przecież.
Wiesz co, ja się rozepnę i będę... Weź ten... Tak mocno chyba kierownicą, tak.
Jezu.
A do, no, tak mocno, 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 mocno.
Nic, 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 nic.
No.
Że ja to jestem...
Dobrze, jeszcze tak bardziej, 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 bardziej. Kierownica to jak bardziej to ten.
Ale...
Tak, bo tam w tego, tego.
To ja... Ale czy rozumiesz, że ja już tego... Mniej więcej nie mogę?
Możesz.
Kierownicę nie mogę skręcić.
A, to jeszcze daj do tyłu trochę. Zobacz.
Mów kiedy.
Dobra. Jeszcze, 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 wal, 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 jeszcze do tyłu. O, dobrze, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, jeszcze, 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 to spokojnie wykręcisz. Dobrze, dobrze. No. O, super. O. <laughs>
Na centymetry.
Teraz je, nie, jedź do przodu, jedź do przodu i tu do tyłu, do tyłu. Jedź do przodu, jedź do przodu.
Ja muszę odkręcić kierownicę.
Jedź do... I teraz o tam do tyłu wjedziemy. O teraz tam wjedziemy do tyłu.
Dobrze, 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 dobrze. Spróbujemy.
Ale ten stoi znowu.
Czekaj, no, jak tu wjechaliśmy, to i tam spróbuj.
Czekaj, tu się wyjedzie. Albo wiesz co, tyłem tam do nich cały czas prosto, nie?
Nie, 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 nie. Czekaj, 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 nie, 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 nie.
O tam w nich, o tam cały czas, jakbyś prosto jechała, to już byś nie miała...
Pani Basiu, przypominam o haczyku.
Czekaj, nie, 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 nie. Wiesz, ja już będę po swojemu, żeby...
Co? Jeszcze trochę tam masz, bo on tam dupa poloneza to jak, czy jak to tam się nazywa. O teraz, o, i teraz już można będzie...
Czekaj, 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 czekaj. Popatrz z tyłu, do tyłu jeszcze. Tam centymetry potrzebne.
Czekaj, jak kurde.
Nie, nie wsiadaj.
Nie można wyjść. A ja wyjrzeć można? Nie można? Kto powiedział?
Nie, wyjrzeć można.
Dawaj jeszcze. Jeszcze. Jeszcze tak.
Ja mu gaz, a on zgasł.
Mm, aż tyle?
Co?
Aż tyle?
No, jeszcze, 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 no. Dawaj jeszcze, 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 jeszcze. No dobra, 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 bo już walniemy. O! Ale...
No, je, jednak
Aha.
Dobra, teraz, teraz już, no, i tak mocno.
walnęliśmy.
No, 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 jeszcze, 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 uwaga, tu przy... O, jest! <laughs> Nareszcie nam poszło.
Ja masz jechać?
Nie wiem.
Ha. No jak masz, jak masz wykręcić?
Ja nie wiem, jak mam nakręcić.
No przecież tego sobie nie wyobrażam. No i co?
No to ja jak ja mam nakręcić?
Ale gdzie wy? Tu chyba. Hamuj no.
Gdzie?
No i tu chyba wykręcić. No gdzie ty mi? Tego to nie wiem.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak mam nakręcić.
Tu może wykręcić.
Nie tu! Tyłem se cofnij.
Ja mam przodem nakręcić, matole.
No mówię przodem, ale masz nie jechać na to przecież.
A tam wyjechać?
No nie po tym. Masz jechać, masz wykręcić.
No tutaj mam nakręcić.
Nie tu wykręcić.
A gdzie?
No tu gdzieś między tymi. Rozumiesz? <laughs> Nie wiem. Masz...
Ja nie wiem.
Nie, przecież masz nie jechać prosto. Tu gdzieś między tymi dwoma samochodami, tutaj. Czemu ciągniesz ten pachołek? Tutaj wjedź sobie i ten. Nie, no, nie tu prosto, tu między tym wjedź. I tu wykręcisz jakoś.
A jak tu jest wsteczny?
Między tymi. O tutaj wykręć, rozumiesz?
O kurczę.
Tylko tego nie przy...
Nie wykręcę za ciula.
Uważaj, bo rozjedziesz pana. Nie jedź do przodu. <laughs> Tu masz jechać. Tu cofnij, tu, tu, tu. No czemu ten pachołek? No do przodu masz nie jechać.
No jak ja mam tu nakręcić, jak tu się nie da? Czekaj.
Cofnij. No przecież go rozjedziesz, no. No tu wykręć i teraz...
O, o!
Ej, nie wiem jak to masz. Cofnij sobie do tyłu, nie do przodu, przecież, bo poloneza skasujesz.
Ale jak ja to mam cofnąć, jak się nie da?
No cofaj, no. Da się.
Idę.
Do tyłu cofnij i tu wyjedzie.
Wyjadę.
Tam do jak masz jechać.
O Jezus Maria.
W porządku, w porządku, pani Lidko, tylko trzy samochody rozbite na razie.
Jezu, ale takie proste i nie potrafisz.
Ale no.
Nie licząc pachołka.
Teraz w tą mam kręcić, czy w tą?
Nie no, cofnij i tu wyjedziesz.
Może tym się samochodem nie da kręcić.
Da się, wszystko się da. Bo gani to samo. No dobra, i tu wyjedziesz teraz.
Więcej wiary.
No bo rozjedziesz ich, no gdzie tam jedziesz?
Może pan z tego pachołka?
I tu teraz wyjedź. No czemu ten pachołek się tu doczepił?
Może mu się spodobałyście.
Kurde.
Ja im rozwalę samochodzik.
Ja
Skasowałam samochodzik.
No kurde, no starczy, no. Przecież tamten skasujesz. Pachołek jest.
Ale no mógłby go wziąć.
Ale jak ten pachołek teraz? Przecież pachołek jest.
A, ciul z nim.
No przez tego wjedziesz tą, ja cię.
O Boże, ale masakra.
Jezu. Żebyś tamtego się nie skasowano.
Ale chyba biegi nie przy...
Wszystkie po kolei skasujesz. Takie proste i wyjedziesz już, no. Matko boska.
Matko boska, owszem.
No. Jezu, serce mnie boli.
Ale
A czemu ten pachołek nie chce zejść?
Mówiłem już.
No, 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 no. Jeszcze trochę cofnij do tyłu.
Podobało mu się jeździć z paniami.
Czego uważaj, bo tu jest ten. Jezu.
Cicho, nie denerwuj mnie i ty.
Takie proste.
Ale wir chyba nie wszedł. Boże, blondynka.
Jezu. No wszystko pokazuję.
No, bo... Myślisz, że to jest tak łatwo.
O Jezus, Jezu.
Trudno na to patrzeć bez znieczulenia.
O Boże, kochany.